Stoi sobie w Tarnowie jeden z bodaj najpiękniejszych grobowców na świecie. Kto jednak uważa, że to przesada, powinien wybrać się do Parku Strzeleckiego. Oto wewnątrz rozłożystego placu otoczonego szpalerem drzew, pośrodku sadzawki, która powtarza ich kształty i kolory, stoi korzystający z antycznych proporcji grobowiec generała Bema. Twórcą tej budowli był wybitny polski architekt Adolf Szyszko-Bohusz, specjalista od architektury monumentalnej, autor prac konserwatorskich na Wawelu, projektant zamku prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej w Wiśle, a także wielu znaczących m.in. dla Krakowa gmachów i kamienic. Jednak mauzoleum Bema to na pewno nie monumentalizm rodem z Korei Północnej. Wyważone proporcje, otoczenie z bujnej zieleni i sadzawka z łabędziami sprawiają, że całość jest nie tylko podniosła, ale i doskonale wyważona. Samo mauzoleum otoczone jest szeregiem kul przypominających te armatnie. Ponadto połączono je łańcuchami z przetopionych stalowych dział. Miało to być nawiązanie do artyleryjskiej specjalizacji Józefa Bema. W centrum całego układu widać zaś 6 smukłych kolumn w typie korynckim, dźwigających prostopadłościan, w którym zawarte są generalskie szczątki. Na jego ścianach umieszczono napisy w 3 językach: polskim, węgierskim i arabskim. Te napisy to pamiątka po tym, w jaki sposób ów dzielny mąż, urodzony jako Józef Bem w Tarnowie i zmarły jako Murat Pasza w osmańskim Aleppo, zapisał się w historii Polski, Węgier i Turcji. Bohater trzech narodów, a przy tym iście filmowa postać pełna zalet i sprzeczności. Bem łączył w sobie naturę genialnego awanturnika i cierpliwego, pracowitego gospodarza, zdolności do prowadzenia bitew z umiłowaniem pokoju i sprawiedliwości. Był gorącym patriotą, który przy tym potrafił poświęcać się dla innych narodów. Jednak na sam koniec, a nawet już pośmiertnie, udało mu się sprawić coś jeszcze.
Ponieważ przeszedł na islam, pochowany został poza miejskim cmentarzem. Przy tej okazji i też ze względu na siłę legendy, którą zbudował za życia, stało się więc tak, że prawie 100 lat temu pewien wybitny architekt stworzył ku jego pamięci w Strzeleckim Parku przestrzeń zwyczajnie przyjazną, chociaż niepozbawioną frapującej szczypty egzotyki.